Witam wszystkich na moim kanale i zapraszam na przegląd do sklepu Pepco. Najpierw zaczniemy od wieszaków, od działu odzieżowego, później będzie dział dla domu i nowa kolekcja. Zaraz przy wejściu zauważyłam zestaw takich czterech styropianowych bombek. One kosztują 6 zł. I tutaj poniżej mamy styropianowe choinki, dwie sztuki za 5 zł. Są to takie produkty dla osób, które lubią same sobie coś wyczarować. Poza tym tutaj na tych półkach jeszcze zauważyłam o taki czubek do choinki. Zaraz powiem Wam, ile to kosztuje. Mamy 8 zł. Już została tylko i wyłącznie jedna ta dekoracja. I teraz już przejdziemy na dział odzieżowy. Po prawej stronie niczego nowego nie było. Tutaj te wszystkie bluzki już pokazywałam. I mamy lewą stronę i od razu z daleka zauważyłam tutaj pierwszą nowość, taką bluzę w panterkę. Tak jak zauważyliście, bardzo dużo motywu panterki. 40 zł od rozmiaru XS do XL. Tu mamy taki gumowy napis. Zaraz ją wyciągnę i pokażę Wam w całości, jak ona wygląda. No i oczywiście też jeszcze Wam pokażę skład tego materiału. Ją powieszę troszeczkę wyżej. I teraz Wam pokażę skład tego materiału, co my tutaj mamy. I 85% bawełny, 15% poliestru. Tak więc dobry skład. I przejdziemy dalej. Tutaj mamy te takie leginsy skóropodobne. Tą koszulę też już widzieliśmy. Tutaj tą sukienkę ostatnio Wam pokazywałam, ale przypomnę, 35 zł od rozmiaru S do XL. I na wprost mamy różnego rodzaju swetry, ale tutaj jeszcze niczego nowego nie ma. Tutaj bluzy welurowe. Wchodzę w kolejną alejkę i mamy koszulki. I od razu już zauważyłam nowość, ale jeszcze tutaj popatrzyłam między tymi wieszakami, czy być może jest coś jeszcze ukrytego, ale tutaj nie było. I tutaj mamy tą koszulkę. Ona kosztuje 25 zł od rozmiaru XS do XXL. Tutaj ta pani jest częściowo wyszyta, bardzo ładnie wygląda na żywo ta koszulka. Jeszcze właśnie z bliska Wam pokażę, jak to jest wyszyte. Ja ogólnie lubię tego typu koszulki właśnie z takimi wyszywanymi akcentami. No i tą ostatnio Wam pokazywałam. Tak więc tutaj już nie ma niczego nowego. Jeszcze mam tą koszulę wiskozową, ale ona też już kiedyś była u mnie w przeglądzie. Tak więc w tej alejce już nowości żadnych nie było. I mamy kolejną alejkę, torebki. I spójrzcie, jakiś nowy model. 35 zł, średniej wielkości torebka.
Tutaj mamy takie dwie komory, osobne dwie komory zapinane na suwak. Jeszcze Wam zrobię zbliżenie na jej przód. Uważam, że dość ciekawie wygląda, takie marszczenia. I teraz tutaj są piżamy. Jeżeli chodzi o piżamy z działu damskiego, to tutaj niczego nowego nie było. To wszystko już pokazywałam. Teraz będzie dział dla nastolatków. I na tym dziale od razu zauważyłam ten sweterek. Jego cena 40 zł. Też od razu przejdę do składu, pokażę Wam, z czego składa się ten sweter. 46% poliamidu, 43% akryl i oczywiście 17% poliestru. W ten sposób on wygląda. Takie dłuższe włosie. Ogólnie też miły, przyjemny w dotyku. I idąc dalej, dalsza część działu dla młodzieży. Od razu z daleka zauważyłam tą czarną koszulkę z nadrukiem. I koszulka kosztuje 10 zł. Oczywiście jest ona wykonana z bawełny. I druga strona. Tutaj mamy coś do spania. Koszula nocna. Również ona jest dla młodzieży. Zaraz tu pokażę Wam cenę. 25 zł. Tej koszuli wcześniej nie widziałam. No oczywiście też jest wykonana z bawełny. I obok właśnie na tych wieszakach były pozostałe takie komplety do spania, takie piżamy. I tutaj są również dla dzieci za 25 zł taki zestaw z jednorożcem, bluzka z długim rękawem, do tego mamy spodnie. Oczywiście to wszystko jest wykonane z bawełny. Obok kolejny zestaw, również dla dzieci, za 17 zł. Bluzka z długim rękawem. No i też mamy do niego długie spodnie. I poniżej mamy kolejną piżamę. 35 zł. Też uważam, że całkiem ciekawie wygląda. Tutaj akurat była tylko i wyłącznie ta jedna sztuka. Tu już mamy bluzkę z krótkim rękawem, do tego długie spodnie. I tutaj zauważam o kolejną, tym razem dla młodzieży. Też od razu ją tutaj wyciągnę. I tu już mamy chyba jakąś postać z mangi, przynajmniej tak mi się wydaje. Za 35 zł. Bluzka z długim rękawem, no i do tego też oczywiście mamy spodnie z długą nogawką. I z drugiej strony tych wieszaków zauważyłam jeszcze taki plecak dla małej dziewczynki. Też go wcześniej nie widziałam. Bardzo ładne pastelowe kolory. Tutaj mamy Gabi. Oczywiście plecak wykonany z jakiegoś tworzywa sztucznego i jego cena to 45 zł. Średnia wielkość. Uważam, że naprawdę bardzo ładnie wygląda ten plecak.
I teraz już przejdziemy na dział dla domu. Tutaj produkty świąteczne. Jak widzicie, jeszcze bardzo dużo mamy tych produktów, a nie mamy szczególnie jakichś wyprzedaży, mimo iż święta tak naprawdę już w przyszłym tygodniu. Tu akurat jestem zdziwiona, że jeszcze nie mamy większych wyprzedaży. I przejdziemy do najnowszej kolekcji. I tutaj na tych półkach najpierw zauważyłam taką chochlę wykonana z ceramiki. Tu praktycznie wszędzie będziemy mieć motyw tej różowej kokardy. Cena 10 zł. I z drugiej strony, z prawej strony mamy talerzyk. Talerzyk taki mniejszy. Ten brzeg mamy w kolorze złotym. Bardzo ładnie wygląda. To jest taki talerzyk śniadaniowy, bym powiedziała. I jego cena to 12 zł. Dalej mamy pojemnik ceramiczny. Również bardzo ładnie wygląda. Kosztuje 20 zł, pojemność 1 litra. I dalej w alejce zauważyłam miseczkę, również jest to ta sama kolekcja. I miseczka kosztuje 12 zł. W tym sklepie jedynie nie było dużych obiadowych talerzy, ale na pewno też są. I dalsze produkty. Weszłam w alejkę z poduszkami i poszewkami. I za 12 zł zauważyłam pierwszą poszewkę. I tutaj druga strona jest już wykonana z troszeczkę innego materiału. Mamy taki welur. I tam dalej już mamy nowe poduszki, nie poszewki, tylko poduszki. Pierwsza, ona była tylko i wyłącznie jedna. Kosztuje 30 zł, wymiary 45 na 45. Jasny kolor. Tutaj mamy wyszywane te kokardy. Z boku też mamy taką lamówkę w kolorze takiego ciemnego beżu. Bardzo ładnie wygląda ta poduszka moim zdaniem. I dodatkowo tutaj mamy jeszcze kolejną poduszkę za 25 zł. Już mamy jeden kolor i tylko tą lamówkę w kolorze złotym. I jeszcze Wam pokażę skład tej poszwy, bo uważam, że jest całkiem dobry. I kolejny produkt z tej najnowszej kolekcji jest to taki pojemnik, taki koszyczek. Już też był tylko i wyłącznie jeden. Kokarda z takimi perełkami. I ten pojemnik kosztuje 12 zł. Tutaj macie wymiary, też jaśniejszy kolor. Nie wiem, czy on miał pokrywkę, czy być może jest bez pokrywki. I tutaj mamy różnego rodzaju zasłony i firany. I mamy firanki z tej kolekcji z prawej strony.
Zestaw dwóch firanek za 60 zł. Tutaj są to firanki na takie żabki. Tutaj oczywiście motyw przewodni również są to takie kokardki, są takie wyszywane. Też uważam, że całkiem ciekawie wyglądają te firanki. Oczywiście są wykonane z poliestru. Jeszcze raz Wam tutaj przybliżę ten wzór i oprócz tych większych mamy jeszcze mniejsze firanki. Nie jestem pewna, czy one już kiedyś nie były w sklepie. Kosztują 10 zł i też tutaj identyczny wzór praktycznie. I kolejny produkt z tej kolekcji jest to osłonka do kwiatów. Średnia wielkość tej osłonki. Też uważam, że bardzo ładnie wygląda. I cena 20 zł, czyli bym powiedziała taka standardowa cena. I z drugiej strony tej alejki na samej górze mamy wazon. Wazon był tylko i wyłącznie jeden. Też oczywiście zaraz tutaj go ściągnę i Wam pokażę. Najpierw cena 20 zł i w ten sposób on się prezentuje. Bardzo ładny, uważam. I oprócz tych produktów z tej najnowszej kolekcji mamy również takie latarnie za 30 zł. Oczywiście są one wykonane ze szkła i z metalu. Średnia wielkość, taka podłużna latarnia. I tutaj obok mamy takie latarnie wykonane z drewna i ze szkła. Tutaj akurat jeżeli chodzi o ten wzór tej latarni, mamy dwa rozmiary. Najpierw Wam pokażę tą mniejszą. 30 zł. Uważam, że jest to dobra cena, bo naprawdę bardzo ładnie są wykonane. I tutaj poniżej jeszcze Wam pokażę cenę tej największej, 50 zł. I teraz jest alejka kuchenna. I tutaj zauważyłam taki transporter do ciasta. Jak widzicie, podłużny. I jego cena to 20 zł. Kolejna alejka. I tutaj akurat moją uwagę przykuł taki zestaw. Za 7 zł mamy zestaw 20-częściowy. Tutaj mamy takie żabki do bielizny w takim koszyczku. Nie jestem pewna, czy nie pokazywałam Wam kiedyś tego produktu. Lub też był ten produkt, ale w innym sklepie, bo czasem tak jest, że podobne produkty występują również w sklepie Action. Jeszcze mamy zestaw takich dozowników wykonanych z tworzywa sztucznego i za ten zestaw zapłacimy 7 zł. Też wcześniej tego nie widziałam.
I jeszcze na sam koniec pokażę Wam taką zabawkę, taką spacerówkę. Tutaj na samym dole były tak w kącie takie spacerówki. One są wykonane z jakiegoś metalu. Taka spacerówka kosztuje 35 zł. Swoje waży, muszę przyznać, i też wygląda na w miarę dobrze wykonaną. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten przegląd. Oczywiście dziękuję i zapraszam na kolejne. Pa, pa!